Nie pukać.
Słuchajcie, Kidler.
Już słucham.
Puknijcie się w głowę. No.
Teraz?
Teraz.
To jest rozkaz?
Tak, to jest polecenie.
A w czyją głowę mam pukać?
Swoją, Kidler, oczywiście.
Chciałoby się rzec, <clears throat> którą? To, to pukam. No i co dalej? No i co dalej, ordynatorze? Jest sprawa.
To, to ja was pytam, co dalej, jaka sprawa jest?
Ordynatorze, ulala. <clears throat> Tu jest jakby dużo osób. No to, to, to trzeba w tej chwili szybko powstrząsa. A, a może jeszcze basen do, do pomocy. No, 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 no słuchajcie, no, siostrę już mamy.
To jest wasza, to jest wasza siostra, Kidler? Pierwsze słyszę.
Aż usiądę z wrażenia.
Bracie, czy chcecie nosić?
Jaki bracie, doktor Kidler? Roman Kidler.
Siostra basen.
No, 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 brawa, no, no. Ordynatorze, jest sprawa.
No mówcie.
Basen wyjątkowo dzisiaj nie uleczył pacjenta.
Wyjątkowo.
No, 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 wyjątkowo.
Na co go nie uleczył?
Przyszył lewą rękę do, do prawej nogi. No, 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 no przecież to jest absolutnie, kompletnie nie, nie, niemożliwe.
Aha.
No, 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 mnie owszem.
Nie, ale okazuje się, że jest możliwe.
Owszem, zdarzało mi się też kilka razy. Sama siostra była yy, świadkiem, jak sobie wychowała swojego męża. No, ma coś siostra do powiedzenia?
Bardzo dużo. Więcej niż myślisz.
To znaczy co? Konkretnie.
Nie, bo cię zagadam, nic się nie powiem.
To może ja już po prostu skończę.
Teraz jest twoje pięć minut. Mów, mów.
Ordynatorze, no zróbcie coś, no, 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 no.
Kidler, jak ja coś zrobię, to...
Obiecuję, że już będzie cisza.
No.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.